Gdy wchodzi na pole walki, zasady przestają mieć znaczenie. Wróg nie ma szans. Przetrwanie to tylko nadzieja. To Dogo Argentino, bezlitosna legenda. Przygotuj się na czystą siłę. Walka właśnie się zaczyna. W gęstym lesie mężczyzna spokojnie spacerował ze swoim psem, Dogo Argentino. Nagle pies zauważył dzika wśród zarośli. Czy go zignorował i poszedł dalej? Oczywiście, że nie. Rzucił się na niego z niesamowitą prędkością i chwycił za głowę. Cała okolica rozbrzmiała krzykiem dzika błagającego o litość. Właściciel wyciągnął telefon i zaczął nagrywać ten rzadki moment. Wyglądało na to, że nie zdawał sobie sprawy, jak agresywny może być jego pies. Ale dziś przekonał się, że trening nie poszedł na marne. Film kończy się, a pies nadal nie odpuszcza swojej ofierze. Krótka, ale bolesna scena. Dogo Argentino brutalnie atakuje samicę dzika. Jej przerażone młode stoją obok, próbując krzyczeć i zbliżyć się, by ją uratować, ale są bezsilne wobec psa, który nie zna litości. To dramatyczne ujęcie przypomina, że natura bywa bezwzględna, a przetrwanie należy tylko do najsilniejszych. Jeśli myślisz, że Pitbull to jeden z najsilniejszych psów na świecie, spójrz na niego teraz w starciu z Dogo Argentino. Ucieka w strachu i nie ma najmniejszych szans w tej konfrontacji. To całkowicie naturalne, ponieważ Dogo Argentino został stworzony i szkolony właśnie na takie sytuacje. Biedny Pitbull szybko zrozumiał, że nie ma sensu stawiać czoła tej rasie. To waleczny pies, który nie zna litości i nie cofa się ani o krok. Kolejna scena. Puma wkracza na terytorium Dogo Argentino. Właściciel psa zatrzymał się, wyciągnął telefon i zaczął nagrywać dzikiego intruza. Czekał tylko, aż jego pies się pojawi. Gdy Dogo przybiegł, natychmiast rzucił się na pumę, chwycił ją szczękami i udzielił jej bolesnej lekcji, której długo nie zapomni. Jak zwykle w takich sytuacjach, nagranie urywa się w najbardziej napiętym momencie. Tutaj stoi nasz przyjaciel i pilnuje terenu. Wszystko pod jego kontrolą, ale późno w nocy jego teren został zaatakowany przez Lamparta. To była walka, jakiej jeszcze nie widzieliście. Dogo Argentino rzucił się na niego z ogromną siłą i od razu pokazał, że nie jest łatwym przeciwnikiem. Lampart to niebezpieczne zwierzę, które potrafi zabić w kilka sekund, ale nie tym razem. Gdy jego przeciwnikiem jest Argentino, wszystko się zmienia. Na końcu Lampart ucieka, a pies zostaje zwycięzcą. Wątpię, że ten intruz odważy się tu wrócić.
Czy ten wilk jest głupi? Tak to wygląda. Podjął fatalną decyzję, wchodząc na teren opanowany przez agresywne psy. Mimo że był wyraźnie większy od Dogo Argentino, nie miał szans w tej walce. Siła i mięśnie były po stronie jego przeciwnika. Za każdym razem, gdy wilk próbował przejąć inicjatywę, nie dostawał żadnej szansy. Kontrola od początku do końca należała do psa. Nawet drugi pies, przywiązany z tyłu, nie miał żadnego wpływu na przebieg starcia. Jego obecność była zupełnie bez znaczenia. Na końcu widzimy wilka powalonego na ziemię, a jego przeciwnik zaczyna go dusić. Może film się urwał, zanim zobaczyliśmy koniec, ale jedno jest pewne. Wilk nie miał możliwości ucieczki i zapłacił za to najwyższą cenę. W samym środku nocy nasz bohater, pies rasy Dogo Argentino, znów miał pecha. Tym razem nie zaatakował go jeden wilk, lecz aż trzy naraz. Zaatakowali z każdej strony, gryząc i szarpiąc go z całą brutalnością, jakby chcieli zakończyć walkę jak najszybciej. Po chwili widzimy, jak ciągną go z dala od jego terytorium prosto w głąb lasu. Wygląda na to, że planują tam dokończyć dzieła, a może nawet uczynić z niego swoją kolację. Co myślicie? Czy udało mu się przeżyć? A może stracił życie i stał się ofiarą tej bezlitosnej nocy? Ale jak widzieliście, wynik jest jasny. Gdy Dogo Argentino mierzy się z pojedynczym wilkiem, raz za razem udowadnia, że potrafi zwyciężyć. Wilki to silne zwierzęta i rzadko przegrywają, jednak ich prawdziwa siła tkwi nie w jednostce, lecz w grupie. Samotny wilk nie jest tak groźny jak cała wataha. Psy, zwłaszcza takie jak Dogo Argentino, to inna historia. One potrafią walczyć samodzielnie, polegają na odwadze, doświadczeniu i instynkcie, a nie na liczebności. Jeśli jesteś fanem owczarka niemieckiego, musisz zobaczyć tę scenę. Dziś staje on twarzą w twarz z potężnym Dogo Argentino. Podczas tego krótkiego starcia widać wyraźnie, że to Dogo Argentino dominuje. Jest bardziej agresywny i pewniejszy siebie. Z kolei owczarek niemiecki wygląda, jakby skupiał się tylko na obronie, nie próbując przejąć kontroli nad walką. A wy co sądzicie? Czy owczarek mógł zrobić więcej? A może Dogo Argentino po prostu go przerósł? Piszcie w komentarzach.
Channel. अरे नहीं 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 Athena, no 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 नहीं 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 रुक जाओ, रुक जाओ भाई।
Na brzegu rzeki czekał drapieżnik, licząc na to, że najsilniejszy pies, Dogo Argentino, wyjdzie z wody, by móc go zaatakować. Ale to, co się wydarzyło, zaskoczyło wszystkich. Gdy tylko Dogo wyszedł z wody, drapieżnik wpadł w panikę i uciekł, jakby dopiero teraz poczuł prawdziwe zagrożenie. Może zrozumiał, że walka z takim przeciwnikiem oznaczałaby brutalną lekcję, a może nawet krwawą masakrę. Ucieczka była jego jedyną szansą.
Aby zrozumieć siłę tego psa i jego imponujące mięśnie, musisz dokładnie obejrzeć tę scenę. Dogo Argentino to nie tylko pies domowy, to urodzony wojownik stworzony do polowania i stawiania czoła najgroźniejszym dzikim zwierzętom. Ten pies wyróżnia się atletyczną sylwetką, wyraźnie zarysowanymi mięśniami i potężną szczęką. Jego rasa została wyhodowana w Argentynie specjalnie do polowań na duże zwierzęta, takie jak dziki czy pumy. To, co czyni go wyjątkowym, to połączenie siły i dyscypliny. To odważny pies, który nie cofa się przed żadnym przeciwnikiem, a jednocześnie lojalnie i posłusznie współpracuje ze swoim właścicielem. Oglądając go w akcji, łatwo zrozumieć, dlaczego jest uważany za jednego z najsilniejszych psów myśliwskich na świecie. Na stromym, skalistym zboczu pumie udało się wspiąć na sam szczyt, podczas gdy dwa nieznanego pochodzenia psy tylko wyły z dołu, nie podejmując żadnych działań. Ale Dogo Argentino był inny. Od razu ruszył pod górę, nie tracąc ani sekundy. Gdy dotarł do pumy, rzucił się na nią i wgryzł się w jej szyję z niesamowitą siłą. Zjeżdżając w dół zbocza, nie puszczał swojej ofiary, pokazując, kto naprawdę rządzi. Po chwili dołączyły do niego pozostałe dwa psy i zaczęły go wspierać w walce. Ostatecznie starcie przeniosło się niżej, ale jedno jest pewne: ta puma już nigdy tu nie wróci. Przeciwnicy padali jeden po drugim, a Dogo wciąż stał niepokonany. Jego siła nie zna litości. Odwaga zapisuje się w historii. To więcej niż pies, to prawdziwy wojownik. Napiszcie w komentarzach, czy miał godnego przeciwnika. Zostawcie lajka i subskrybujcie po więcej.